Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, zastanówmy się głębiej nad tą szczególną godziną, trzecią nad ranem. To czas, kiedy granice między światem zewnętrznym a naszym wnętrzem zdają się zacierać. Cisza nocy otacza nas niczym kokon, odcinając od zgiełku dnia, od natłoku bodźców i rozproszeń. W tym szczególnym czasie, kiedy ciało odpoczywa, a umysł staje się bardziej podatny na subtelne impulsy, możemy doświadczyć czegoś wyjątkowego. Często budzimy się bez wyraźnego powodu. Nie budzi nas dzwonek alarmu, hałas z zewnątrz, ani żadne fizyczne dolegliwości. To jakby ktoś delikatnie nas dotknął, jakby cichy szept wyrwał nas ze snu. Czyż to nie może być właśnie ten szmer łagodnego powiewu, o którym czytamy w Księdze Królewskiej pierwszej, w rozdziale 19, wersecie 12? W tym fragmencie Bóg objawia się prorokowi Eliaszowi nie w potężnych zjawiskach natury, lecz w cichym, ledwo słyszalnym powiewie. Podobnie i dzisiaj Bóg może przemawiać do nas w ciszy nocy, w tym delikatnym przebudzeniu, które wyrywa nas ze snu. To przebudzenie o 3 nad ranem może być symbolicznym wołaniem. W tradycji chrześcijańskiej liczba 3 często symbolizuje Trójcę Świętą. Może to być więc subtelne przypomnienie o obecności Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego, którzy są z nami w każdej chwili, nawet w najciemniejszej godzinie. To czas, kiedy możemy uświadomić sobie, że nie jesteśmy sami, że Bóg czuwa nad nami, otacza nas swoją miłością i pragnie z nami rozmawiać. Niektórzy mogą odczuwać niepokój, lęk, a nawet strach, budząc się w środku nocy. To zrozumiałe. Ciemność i cisza mogą budzić w nas różne emocje. Jednak, drodzy bracia i siostry, pamiętajmy, że Bóg jest światłem, które rozprasza wszelką ciemność. On jest naszym pokojem, naszym schronieniem. W Psalmie 23, w wersecie 4 czytamy: Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Te słowa dają nam pocieszenie i nadzieję. Nawet w najciemniejszej godzinie Bóg jest z nami. To przebudzenie może być więc zaproszeniem do głębszej refleksji, do modlitwy, do spotkania z Bogiem w ciszy naszego serca. To czas, kiedy możemy odłożyć na bok troski i zmartwienia i otworzyć się na Bożą obecność. To czas, kiedy możemy usłyszeć Jego głos, który przemawia do nas w ciszy nocy. To właśnie w tej ciszy, w tym spotkaniu z samym sobą, Bóg może do nas przemawiać. Może przypominać nam o swoich obietnicach, o swojej miłości, o swoim miłosierdziu. Może też uświadamiać nam nasze słabości, nasze grzechy, ale nie po to, by nas potępić, lecz by nas uzdrowić i poprowadzić do nawrócenia.
Pamiętacie historię świętego Piotra? Po tym, jak zaparł się Jezusa 3 razy, Pan, obróciwszy się, spojrzał na Piotra, Ewangelia Łukasza, rozdział 22, werset 61. To spojrzenie było pełne miłości i przebaczenia, ale też pełne smutku i rozczarowania. To spojrzenie dotknęło serca Piotra do głębi i skłoniło go do gorzkiego płaczu. Podobnie i dzisiaj, w ciszy nocy, Bóg może spojrzeć na nas z miłością i miłosierdziem, dotykając naszych serc i skłaniając nas do refleksji i nawrócenia. To przebudzenie o 3:00 nad ranem może być więc okazją do rachunku sumienia, do modlitwy pokutnej, do prośby o przebaczenie. To czas, kiedy możemy wyznać Bogu nasze grzechy i słabości i prosić Go o siłę do poprawy. Pamiętajmy, że Bóg jest miłosierny i przebacza tym, którzy do Niego z pokorą się zwracają. Ale to nie tylko czas refleksji nad grzechami, to także czas dziękczynienia. Możemy dziękować Bogu za Jego dary, za Jego opiekę, za Jego miłość. Możemy dziękować za nasze rodziny, za naszych przyjaciół, za zdrowie, za pracę, za wszystko, co mamy. Dziękczynienie otwiera nasze serca na Bożą łaskę i umacnia naszą wiarę. To przebudzenie, drodzy bracia i siostry, to nie przypadek. To zaproszenie, zaproszenie do spotkania z Bogiem w ciszy naszego serca, w głębi naszej duszy. To czas, kiedy możemy usłyszeć Jego głos, który przemawia do nas w szmerze cichego powiewu. Skoro zrozumieliśmy, że przebudzenie o 3:00 nad ranem może być szczególnym zaproszeniem od Boga, powstaje pytanie, jak powinniśmy na to zaproszenie odpowiedzieć? Jak modlić się w tej szczególnej godzinie? Przede wszystkim pamiętajmy, że nie ma jednej uniwersalnej recepty na modlitwę. Każdy z nas jest inny, ma inną relację z Bogiem, inne potrzeby i pragnienia. Dlatego też nasza modlitwa powinna być szczera i płynąca z głębi serca. Jednak możemy wyróżnić kilka aspektów, które mogą nam pomóc w modlitwie o 3:00 nad ranem. Cisza i skupienie. Skoro zostaliśmy przebudzeni z głębokiego snu, warto przez chwilę pozostać w ciszy i skupieniu. Możemy usiąść na łóżku, zamknąć oczy i wsłuchać się w ciszę nocy. Możemy spróbować wyciszyć natłok myśli i skupić się na obecności Boga. To czas, kiedy możemy uświadomić sobie, że jesteśmy w Jego obecności. Modlitwa dziękczynna. Możemy zacząć od dziękczynienia. Dziękujmy Bogu za Jego dary, za Jego opiekę, za Jego miłość. Dziękujmy za miniony dzień, za naszą rodzinę, za zdrowie, za wszystko, co mamy. Dziękczynienie otwiera nasze serca na Bożą łaskę.
Modlitwa uwielbienia. Możemy również uwielbiać Boga za Jego wielkość, za Jego moc, za Jego miłosierdzie. Możemy śpiewać pieśni uwielbienia, czytać psalmy lub po prostu wyrażać Bogu naszą miłość i podziw. Modlitwa prośby. Jeśli czujemy taką potrzebę, możemy również prosić Boga o pomoc w naszych troskach i problemach. Możemy prosić o siłę, o mądrość, o pocieszenie. Pamiętajmy jednak, żeby prosić z ufnością i pokorą, zdając się na wolę Bożą. Czytanie Pisma Świętego. Możemy również sięgnąć po Pismo Święte i przeczytać fragment, który nas poruszy. Słowo Boże jest światłem na naszej drodze i może nas prowadzić i umacniać. Może to być fragment, który wcześniej czytaliśmy, albo zupełnie nowy. Pozwólmy, aby Słowo Boże do nas przemówiło. Rozmowa z Bogiem. Najważniejsze jest, aby nasza modlitwa była szczera i płynąca z serca. Możemy rozmawiać z Bogiem tak, jak z najlepszym przyjacielem, dzieląc się z Nim naszymi radościami i smutkami, naszymi troskami i nadziejami. Pamiętajmy, że modlitwa to nie tylko słowa, ale przede wszystkim postawa serca. To otwarcie się na Bożą obecność, to oddanie Mu swojego życia, to zaufanie Jego miłości. Modlitwa o 3:00 nad ranem może być szczególnym czasem łaski, czasem spotkania z Bogiem w ciszy naszego serca. To czas, kiedy możemy doświadczyć Jego bliskości i Jego miłości. Drodzy bracia i siostry, kontynuując nasze rozważania, chciałbym teraz przedstawić przykład modlitwy, którą możemy odmawiać, budząc się o 3:00 nad ranem. Pamiętajmy jednak, że to tylko przykład, a nasza modlitwa powinna być szczera i płynąca z głębi serca. Możemy modlić się własnymi słowami, dodając do tej modlitwy to, co czujemy w danym momencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Przedwieczny, Stwórco nieba i ziemi, Wszechmogący Boże, staję przed Tobą w ciszy tej godziny, o 3:00 nad ranem, pełen pokory i wdzięczności. Dziękuję Ci z całego serca za dar życia, za każdy oddech, za miłość, którą mnie obdarzasz każdego dnia. Dziękuję Ci za miniony dzień, za chwilę radości i za te trudniejsze, które mnie umocniły. Dziękuję Ci za moją rodzinę, za przyjaciół, za zdrowie, za dach nad głową, za każdy, nawet najmniejszy dar. Przepraszam Cię, Ojcze miłosierny, za wszystkie moje grzechy, myśli, słowa i uczynki, którymi Cię obraziłem. Wyznaję z żalem moje słabości, moje upadki, moje zaniedbania.
Proszę Cię o przebaczenie, o łaskę nawrócenia i o siłę do poprawy. Oczyść moje serce i umysł, abym mógł Ci służyć z czystym sumieniem. Uwielbiam Cię, Boże, za Twoją nieskończoną wielkość, za Twoją moc, za Twoje miłosierdzie, które ogarnia cały świat. Jesteś Królem Królów, Panem Panów, Alfą i Omegą, początkiem i końcem. Twoja chwała niech rozbrzmiewa na wieki wieków. Proszę Cię, Ojcze Święty, w tej cichej godzinie za cały Kościół Święty, za papieża, biskupów, kapłanów i wszystkich wiernych. Umacniaj ich w wierze, nadziei i miłości. Proszę Cię za moją ojczyznę, za rządzących, aby kierowali się mądrością i sprawiedliwością. Proszę Cię za wszystkich ludzi na świecie, szczególnie za tych, którzy cierpią, którzy są samotni, opuszczeni, chorzy i potrzebujący. Okaż im swoje miłosierdzie. Proszę Cię również za siebie, Ojcze. Oświeć mój umysł, abym poznał Twoją wolę. Wzmocnij moją wiarę, nadzieję i miłość. Daj mi siłę do pokonywania trudności, mądrość w podejmowaniu decyzji, cierpliwość w znoszeniu przeciwności i pokój w sercu, który przewyższa wszelki umysł. Chroń mnie od złego i prowadź mnie drogą zbawienia. Oddaję Ci, Boże, wszystkie moje troski, lęki i zmartwienia. Ufam Twojej opatrzności i wierzę, że Ty wszystko obracasz ku dobremu. W Twoje ręce składam moje życie i moją przyszłość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, po tym szczególnym spotkaniu z Bogiem w cichej modlitwie otwieramy się na działanie łaski Bożej. To nie koniec naszego spotkania, ale raczej jego początek, początek dnia, który ma być naznaczony obecnością Boga. Warto więc, by to doświadczenie nie uleciało wraz ze świtem, lecz by pozostało z nami, kształtując nasze myśli, słowa i czyny. Po modlitwie, w ciszy, która jeszcze otacza świat, możemy oddać się refleksji nad Słowem Bożym, jeśli je czytaliśmy. Pozwólmy, by przeczytany fragment utkwił w naszym sercu, by przemawiał do nas w ciągu dnia, przypominając nam o Bożej miłości i prowadzeniu. Jeśli nie czytaliśmy Pisma Świętego, sama cisza po modlitwie może być czasem szczególnego natchnienia. Wsłuchujmy się w nią, starając się usłyszeć cichy głos Boga, który może przemawiać do nas poprzez intuicję, wspomnienie, myśl, a nawet poprzez odczuwany pokój serca. To właśnie w tej ciszy po modlitwie Bóg może nam uświadomić pewne sprawy, pokazać nam drogę, którą powinniśmy podążać, lub po prostu obdarzyć nas swoim błogosławieństwem.
Ważne jest również, byśmy po modlitwie zapisali myśli, które pojawiły się w naszym umyśle. Mogą to być refleksje dotyczące naszego życia, odpowiedzi na nurtujące nas pytania, a nawet natchnienia od Ducha Świętego. Zapisane myśli pomogą nam lepiej zrozumieć to, co Bóg chciał nam przekazać i będą stanowiły cenną pamiątkę tego szczególnego spotkania. Modlitwa powinna nas pobudzać do działania, do zmiany naszego życia na lepsze. Może po modlitwie uświadomiliśmy sobie, że powinniśmy coś zmienić w naszym postępowaniu, że powinniśmy podjąć jakieś konkretne kroki, by być bliżej Boga i bliźnich. Niech to doświadczenie modlitewne nie będzie tylko chwilowym uniesieniem, ale niech nas inspiruje do konkretnych czynów miłości i dobra. Pamiętajmy, że modlitwa to nie jednorazowy akt, lecz stała postawa serca, nieustanna rozmowa z Bogiem, która przenika całe nasze życie. Modlitwa o 3:00 nad ranem może być szczególnym momentem łaski, który nas umocni i poprowadzi na drodze wiary, ale jej owoce powinny być widoczne w każdym naszym działaniu, w każdej relacji, w każdym momencie naszego dnia. Starajmy się więc żyć w łączności z Bogiem, pamiętając o tym cichym spotkaniu, które miało miejsce w ciemności nocy. Niech to doświadczenie będzie dla nas źródłem siły, nadziei i pokoju, które będą nam towarzyszyć w codziennych zmaganiach. Niech ta cicha godzina modlitwy umocni naszą wiarę i zbliży nas do Boga, który czeka na nas z otwartymi ramionami, gotowy obdarzyć nas swoją miłością i łaską. To nie tylko modlitwa o 3:00 nad ranem, ale zaproszenie do nieustannej modlitwy serca, do trwania w Bożej obecności przez cały dzień. Drodzy bracia i siostry, odkryliśmy, że przebudzenie o 3:00 nad ranem nie musi być jedynie przypadkowym wybudzeniem ze snu. Może to być szczególne zaproszenie od Boga, zaproszenie do spotkania w ciszy, do rozmowy serca z sercem. To czas, kiedy możemy odłożyć na bok troski dnia codziennego i skupić się na obecności Boga, który jest zawsze blisko nas, nawet w najciemniejszej godzinie. Pamiętajmy, że modlitwa to nie tylko słowa, ale przede wszystkim postawa serca. To otwarcie się na Bożą obecność, to oddanie Mu swojego życia, to zaufanie Jego miłości. Modlitwa o 3:00 nad ranem, choć szczególna, jest zaproszeniem do nieustannej modlitwy, do trwania w Bożej obecności przez cały dzień. Niech ta cicha godzina modlitwy umocni naszą wiarę i zbliży nas do Boga, który czeka na nas z otwartymi ramionami, gotowy obdarzyć nas swoją miłością i łaską.
Niech owoce tej cichej godziny spędzonej na modlitwie będą widoczne w naszym życiu, w naszych relacjach z bliźnimi, w każdym naszym działaniu. Niech ta modlitwa umocni naszą wiarę, nadzieję i miłość, abyśmy mogli żyć w zgodzie z wolą Bożą. A teraz, drodzy bracia i siostry, jeśli to rozważanie było dla was wartościowe i poruszyło wasze serca, zachęcam was serdecznie do działania. Jeśli pragniecie kontynuować swoją duchową podróż i czerpać więcej inspiracji, zasubskrybujcie nasz kanał. Polubcie ten film, aby dotarł do jak największej liczby osób, które mogą potrzebować wsparcia i duchowej pociechy. Napiszcie w komentarzu słowo Amen, aby zamanifestować swoje pragnienie życia w zgodzie z Chrystusem. I co najważniejsze, podzielcie się tym filmem z waszymi bliskimi, z tymi, którzy być może w tym momencie potrzebują wsparcia i pocieszenia. Niech Słowo Boże niesie się dalej i dotyka serc, przynosząc nadzieję i miłość. Niech Bóg was błogosławi. Amen.